Czy wiesz, że na Wyspie Grodzkiej wylądował flaming?
Tak, a gdzie?
Nie ten, ten!
O ja, ale super!
Chodź, zobaczymy flaminga z bliska.
Wyspa Grodzka to nie tylko miejsce, na które zapraszamy wieczorami, to także miejsce dla dzieci i rodzin z dziećmi. Od tego sezonu pojawiła się nowa stała atrakcja. Za mną piękny plac zabaw, który został oddany właśnie w ręce tych najmłodszych, więc już nie tylko zamki na piasku, ale także fajna i kreatywna zabawa. Oprócz tego w weekendy możemy też tutaj zobaczyć wielkie dmuchańce czy aktywne warsztaty i animacje dla najmłodszych, więc zapraszamy wszystkich bez względu na wiek na Wyspę Grodzką.
Flaming ma wszystko, co dzieci lubią najbardziej. Wspinanie, balansowanie, zjeżdżanie. To podstawowe elementy, które powinny znaleźć się na każdym placu zabaw. To unikalne połączenie dwóch serii, Organiq i Flora. I to idealne urządzenie dla miejsc z ograniczoną przestrzenią.
Jak widzicie, Wyspa Grodzka nie ma problemów z brakiem przestrzeni, ale za to flaming świetnie wpisuje się w jej klimat.
Kropka?